Tak naprawdę to od tych wystaw dużo zależy. Uwielbiamy jeździć na wystawy. A ty mnie nie zagłuszaj. O, co się stało? Popsiło się? Już. Uwielbiamy jeździć na wystawy. Uwielbiamy poznawać ludzi, znajomych.
Ja nie mam zielonego pojęcia, jak tego psa w ogóle brać, no co ty?
No normalnie na ringóweczkę cyk i
Normalnie na smyczy idziesz
Tak, no ja
już.
dookoła, no.
widzę, jak te babki tam chodzą. Nie, nie, nie.
Ale zobaczysz od innych, jak inni idą, no bo odgapisz.
A dajcie spokój mi. Nie, nie, nie.
No daj, to ty daj spokój, no tyle
Damy radę.
Nie, ja się nie Nie.
razy byłaś. Przed chwilą powiedziałeś, że jedziesz, teraz się wycofujesz.
No ja mogę jechać o tak o do towarzystwa, ale żeby wystawiać psa, to nie.
Aj, to nie jest takie trudne, bierzesz psa na smycz i idziesz w kółko. Sędzia ci mówi, co masz robić, wiesz, o co chodzi. Idziesz w kółko, później ci mówi po przekątnej, prosto, z powrotem.
Daj spokój, Darek, nie, nie, ja...
Ale Wanila z tobą pójdzie.
Stajesz w rzędzie, bierzesz go i na stół ci później każe postawić i sprawdza zęby i takie
Ale sędzia ci powie. Suniu,
Dobrze, no to
rzeczy.
weź ją, trzymaj.
pójdziesz sobie z tą wanilką, ja
Trzymaj ją.
Ja nie pójdę, bo ja się
nigdzie nie idę.
Ja idę po szczotkę, dobra?
nie nadaję, no gdzie ja?
Ale
Suszarkę przyniosę.
Ja mam od razu przegrane.
umiesz, ale pokazałeś mi, ale bardzo ładnie szedłeś.
Ale mnie tam nie lubią. Najwyżej przegrasz, nie będziemy mieli pretensji.
Tak, a później będziecie mieli pretensje do mnie.
Trudno. Nie będziemy mieli pretensji, trudno, no.
Tak.
Te wystawy tak naprawdę to nie jest tylko zabawa, to nie jest tylko fan, tak naprawdę to jest ciężka praca. Te psy trzeba wyszkolić od małego, trzeba je przygotować. Dla mnie, dla nas to jest bardzo duży stres, bo każdy chce wygrać.
Co to jest?
Ręczniczki?
Ja ty jesteś jedno.
Co?
Kurwa, ona zwariowała, Darek.
Ale dlaczego?
To te psy mają więcej ręczników niż ja je ubrać, no.
Patrz, body różowe, niebieskie.
No to są podpisane ładnie ręczniki, każda ma swoje imię, swój ręcznik.
Ej, wiesz co, ty masz naprawdę coś z głową nie tak.
Nie, każdy piesek ma swój ręcznik.
Ej, może no, w mój każdy się wyciera, tu pies ma podpisany, wiem.
W twój to nawet nogi i buty se wycieram,
Casey... Ja nawet takich nie mam.
Daj spokój.
a w psa nie wolno.
Ty masz naprawdę nasrane.
Nie mam, nie mam.
Żeby się nie pomyliły, które jeszcze.
Boże, biedny piesek.
Nie, ona uwielbia. Ej, pomalowałaś se usta?
Kupiłaś sobie? Co?
Pomalowałaś se usta?
No.
Durna jesteś, to jest do pupy, do psów.
Ja fu.
Ale niech se pomaluje. To takie same dla psów, jak i dla ludzi.
Ja pupę maluję tym psom.
Fu.
Nic jej nie będzie.
Już to jest chore normalnie.
Teraz możesz je pocałować.
Ja pierdolę.